Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy wrap up, czyli filmik, którego dawno na moim kanale nie było. Wrap up danego miesiąca, czyli opowiadam Wam o książkach, które udało mi się przeczytać w danym miesiącu. W czerwcu udało mi się skończyć pięć książek, z czego się bardzo cieszę. Może to dla niektórych nie jest jakaś liczba, wiecie, wow, ogromna, ale ja się cieszę. Ja czytałam wtedy, kiedy mam ochotę na książki, wtedy, kiedy po prostu najwięcej sprawiają mi radości. A też czerwiec, wiadomo, była sesja, dużo się działo, jakoś tak nie miałam kiedy w ogóle zabrać się do książki. Ale dobra, pokażę Wam te, które udało mi się skończyć. Jest, są tutaj tak naprawdę dwie obyczajówki, jedna fantasy i dwie takie, można powiedzieć, spisane wspomnienia, coś w tym stylu, spisane swoje życie, <laughs> mniej więcej tak, ale dowiecie się, o co mi chodzi. Dobra, bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy, a jak taki filmik Wam się podoba, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. I może zacznę od książki, która jest najnowsza, jeżeli chodzi o wydanie. Jest to Loveless, książka pani Alice Oseman. Jest to obyczajówka, jest to historia o szukaniu swojej tożsamości seksualnej, o swojej seksualności. Mamy Georgię, główną bohaterkę, dziewczynę, która rozpoczyna studia w nowym miejscu, w Durham, gdzie razem z dwójką swoich przyjaciół właśnie tam się udaje. Poznajemy jej początki przyjaźni, poznajemy właśnie... Ach, dobra. Poznajemy jej próby odkrycia siebie, poznania siebie i właśnie też poznajemy razem z nią, czym jest aseksualność, a romantyczność. Książka według mnie jest fajnie napisana, dobrze mi się ją czytało. Niektóre momenty były takie trochę ugychy, ale po prostu były one potrzebne. Razem właśnie przez Georgię szliśmy przez cały rok, przez cały rok akademicki. Razem z nią przeżywaliśmy jej udrękę, jej radości, jej poszukiwania. I też właśnie widzieliśmy, jak niektóre jej decyzje wpływały też na najbliższe osoby, z którymi się przyjaźniła przez wiele lat i też z tymi, którymi się dopiero przyjaźniła od kilku tygodni. Mamy tutaj też wątek teatru, wątek szekspirowski, wątek różnego ym, możliwości, które są na uniwersytetach, właśnie takie też zaangażowanie się w różne rzeczy. Według mnie dobra książka, którą warto czytać, którą po prostu powinniśmy e, może nie tyle, tak wiecie, zrozumieć, ale po prostu przyjąć otwartymi rękami i zobaczyć, co ona nam da i co ona wniesie do naszej codzienności, jaką nową wiedzę. Może w ten sposób. Ja już nie mogę doczekać na kolejne książki pani Alice Oseman. Ja też chciałam tę książkę przeczytać już dawno temu, ale jakoś tak, wiecie, <laughs> nie było po drodze, e, a myślałam po angielsku, ale po prostu się nie, nie ułożyło. Dobra, kolejnymi dwoma książkami, które przeczytałam, opowiem po prostu o nich razem. Jest to właśnie książka, która tak można powiedzieć wspomnienia, zapis życia Mamy ginekolog, czyli Nicole Sochacki, e, zapomniałam teraz <laughs> z drugiego członu nazwiska, czyli Insta serial o ślubie i Insta serial o miłości. Jest to historia, mm, nie wiem, czy oglądacie na Instagramie, właśnie mamy ginekolog, jest to kobieta, jest to Polka, która ma dość, mm, można powiedzieć, ciekawe i nieszablonowe życie. Urodziła się w Austrii, tam też na początku chodziła do szkoły, później, później w Polsce chodziła do szkoły amerykańskiej, angielskojęzycznej, potem chciała wyjechać na studia do Anglii, ale jak została w Polsce, w Polsce studiowała medycynę, jest ginekolożką, też w Anglii była na stażu dwu, dwuletnim, po drodze też poznała swojego męża i właśnie w tych książkach poznajemy historię ich um, bycia początku, jak się poznali, jak to się stało, że ona po sześciu tygodniach znajomości, czy po trzech wsiadła w samolot i poleciała do Tanzanii sama, jak to się wszystko ułożyło, potem jak wyglądał ich przygotowanie do ślubu, dlaczego w ogóle to się wszystko ziściło, dlaczego to wszystko się udało, jak to się w ogóle stało. No i cóż, książka jak dla mnie, dla osób, które właśnie oglądają Mamy Ginekolog, jest fajna, jest dobra, takie bliższe poznanie jej. Mnie niektóre momenty tak trochę odraziły, tak trochę, wiecie, od, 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 odrzuciły, ale i tak mi się przyjemnie czytało. Według mnie to jest głównie książka właśnie dla fanów, można tak powiedzieć, dla czytelników, obserwatorów, a według mojej przyjaciółki, która właśnie nie zna cześć Mamy Ginekolog, powiedziała, że jest to książka dobra na oderwanie się takiej codzienności i zobaczenie, że w sumie takie, można powiedzieć, historie trochę książkowe też się dzieją w rzeczywistości, tylko po prostu o tym mało kto mówi. I właśnie to jest taka, takie dwie książki na poczytanie wieczorem do herbaty i na oderwanie się od codzienności. Teraz wam opowiem o, fan, o książce fantasy, którą czytałam. Jest to Wiedźma Naczelna Olga Gromyko. Jest to trzeci tom historii z Kronik Belorskich, białoruskiej autorki. Muszę powiedzieć, że po tej książce spodziewałam się czegoś więcej, więcej takiego naturalnego komizmu słownego, komizmu sytuacyjnego, bo on nadal był, nadal był komizm postaci, ale wiecie, to było takie już trochę, miałam wrażenie, nienaturalne, tak trochę na siłę, to nie było taka e, naturalność jak w pierwszym tomie płynęła po prostu między zachowaniem między Wolchą a Lenem. W ogóle tutaj brakowało mi ich dwójki, ja właśnie tą serię lubiłam za <laughs> ich przekomarzanie się, a tutaj jednak nie dostałam aż tak dużo tego, jakbym chciała, no ale cóż, takie życie, tak sobie potoczyła to autorka. Chciałam sięgnąć po czwarty tom, też o tym mówiłam w sumie w T B R-ze na wakacje, ale jak na razie tak trochę mnie odrzuciło i może pod koniec wakacji sięgnę, może nie, bo z tego co widziałam, to chyba czwarty tom już nie jest o Wolchce. Tak mi się wydaje, <laughs> ale nie jestem pewna. No i cóż, historia jest w porządku. Ja po prostu oczekiwałam bardziej takich y, sytuacji właśnie ich dwóch, a dostałam w sumie trzy, trzy czwarte książki o Wolsze i o jej różnych perypetiach życiowych, które tak naprawdę w całości później się połączyły. W ogóle może powiem, kim jest Wolcha. Wolcha to jest wiedźma, wiedźma, która w pierwszym tomie poznajemy, jak była na uczelni, jak pojechała właśnie na staż, na praktykę do Dogewy, czyli do miasta wampirów, gdzie poznała Lena. Ja wam nie powiem, kim on jest tam, bo bym Bo bym Wam zdradziła <laughs> pierwszy tom, pierwszy tom Wam bardzo polecam. A to właśnie w trzecim tomie mamy już dalszą historię ich znajomości i też podróży Wolchy i też i takiego ogólnie mm, zgłębienia dalej wiedzy i podróżowania po ich świecie i mm, wykonywania swojej pracy jako wiedźma, że tak powiem. E, ogólnie jest właśnie taka historia przepełniona dużą dawką mm, <laughs> śmiechu e, i żartów. Trochę taka nasza, mówię, e, Dora Wilk i tak samo jak Dora Wilk, ale to mi się mniej podobało, tutaj jest tak samo. I ostatnią książką, którą przeczytałam w czerwcu, był to Gujcio, czyli książka pana Stephena Rowleya. Główny wątek jest o poradzeniu sobie z żałobą, żałobą po rodzicach i żałobą po wcześniejszym partnerze. Patry-, Patryk na czas wakacji przygarnia do siebie dwójkę swoich brat, bratan, bratanków, <laughs> można powiedzieć, bo będzie, jest bratanek, jest bratanica, jest Maisie i jest Grant. On się nimi opiekuje przez wakacje, ponieważ ich ojciec poszedł na odwyk, żeby móc się nimi później opiekować i przez ten czas poprosił właśnie Patryka, swojego brata, o opiekowanie się dziećmi. Patryk to jest była gwiazda telewizyjna, była gwiazda serialowa, komedii jakiejś tam mydlanej czy coś w tym stylu. I całość jest właśnie określona taką dużą dawką, mm, można powiedzieć, beztroski, ale w tym wszystkim są poruszone ważne tematy. W tym wszystkim też widzimy, jak Patryk przez te lata mm, trochę tak zatracił się, trochę nie zawsze rozumie, dlaczego dzieci, dzieci tak się zachowują, bo też nigdy nie miał dzieci, a nagle dostaje sześciolatka i dziesięciolatka i musi sobie z tym wszystkim poradzić i jakoś mu to idzie krok po kroku. I cała historia właśnie jest taka, wiecie, trochę jest tam infantylizmu, trochę dzieci, dziecinności, a też są ważne tematy poruszane, jak właśnie poradzić sobie ze stratą. I też dowiadujemy się, dlaczego Greg, brat Patryka, zdecydował się, żeby właśnie u, ni-, u niego były dzieciaki, a nie u Klary, u ich siostry. I mamy historię w Palm, Palm Springs, czyli jest ciepło, jest lato. I mi się wydaje, że książka powinna się Wam spodobać. Jest taka, ja, ja słucham ją w audiobooku, to też może zaznaczę, że w audiobooku, więc troszkę inaczej się też odbiera książki w audiobooku, ale mi się bardzo, mi się bardzo podobało i na pewno będę ją polecała długo, długo. Obyczajówka e, właśnie, która pokazuje, jak sobie poradzić ze stratą z najbliższymi. Takie jakieś mam wrażenie, że mało co powiedziałam i w ogóle też tam jest dużo takich współczesnych czynników. Mamy właśnie Patryka, który nie jest za internetem, nie jest za YouTube'em, telefonem tylko po to, żeby się kontaktować, a właśnie Maisie, Maisie i Grant już oglądają YouTube'a, oglądają różne właśnie bajki, pytają się, czy ma w ogóle Smart T V, a on w ogóle, że o co chodzi, więc to jest takie trochę iście w drogę, w przyszłość z dzieciakami i też uczenie się tego, co on stracił przez te lata takiego w izolacji, bo on po śmierci swojego partnera zamknął się w domu i z niego nie wychodził, nie grał, nie szedł do znajomych, po prostu był zamknięty sam na siebie. I właśnie widzimy, jak to kolejna strata tak naprawdę przyjaciółki, też matki dzieciaków, jak wpłynęła na niego.
Dobra, e, ja może już tyle o tej książce powiem, bo naprawdę była dobra e, i dobrze się słuchało. E, myślę, że będę się Wam już żegnać, bo już nie mam co więcej Wam opowiadać o żadnych innych książkach. E, I jestem ciekawa, jak tam u Was minął czytelniczo czerwiec, a ja już z Wami się żegnam i <laughs> zobaczymy, jak to będzie pod koniec lipca, jakie książki Wam wtedy opowiem. Dobra, a ja się żegnam. Jak Wam się podobało, łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. Bye, bye.